W poniedziałek wielkanocny. Dzień Disneya w Polsacie.
Cześć!
Jestem żarło!
Kto jeszcze zna moją kryjówkę?
Daj na luz, blondy.
Roszpunka!
Czuję, że za chwilę zacznie się wielka przygoda.
Rozpoczynamy filmowy Śmigus Dyngus. Święto niespodzianek, odlotowych zabawek, bajkowych podróży i niesamowitych emocji.
Jeśli chcesz coś upolować, naucz się najpierw skradać pod wiatr.
Umiem polować, stryjku Skazo.
Dory! Tak, znamy się od dziecka! Nie.
Mega rozrywka dla całej rodziny.
Nadchodzi wielka chwila! Nakręcić sprężyny!
Miasteczko się budzi!
W poniedziałek wielkanocny o 7:25 Gdzie jest Nemo? O 9:30 Gdzie jest Dory? O 11:35 Mary Poppins powraca. O 14:20 Zaplątani. O 16:30 Toy Story 4. O 20:00 premierowy mega hit Król Lew. Dzień Disneya w Polsacie.